Ech, zastanawiam się, co mogę teraz zrobić. Siedzę na dachu i myślę, co by takiego zrobić. Jeszcze czemu postanowiłem położyć tutaj karnister? Nawet nie wiem, po co on mi jest. Nawet nie mam samochodu. O mój Boże, jeszcze brakuje, żeby jakiś snajper do niej strzelił. No proszę, tego nikt się nie spodziewał. Ta, ja też nie wiem, co ja zrobiłem. Ale na poważnie, kim ty do cholery jesteś? <laughs> Jak byłeś cieniem, to nie było widać twojego kapelusza. Czy naprawdę nie szokuje cię to, że widzisz swoją złą wersję? W ogóle, czego ty ode mnie chcesz? Po pierwsze, chcę pozbyć się twojego kanału. A po drugie, chcę pozbyć się ciebie. Heh, ciekawe jak mnie zmusić do walki. Nawet nie chce mi się walczyć. A teraz chcesz walczyć? Wyglądasz na wkurzonego. Czy coś się stało? Na to wygląda, że mam plany na dzisiaj. Skopać dupę mojemu klonowi! Zły ruch. Ja. Cholera, to będzie ciężkie lądowanie! Mm. Czy ty się w ogóle starasz? Czekaj, co się stało?